Większość z nas funkcjonuje na autopilocie. Podejmujemy decyzje, budujemy relacje, a nawet odczuwamy według nieświadomych schematów, które ukształtowały nas lata temu. Nawet jeśli je widzimy, dopóki nie zmienimy ich u źródła, wszystko wraca. Znasz to uczucie. Niby wszystko działa, a jednak czujesz napięcie, lęk, zmęczenie, niskie poczucie własnej wartości. I wracają te same sytuacje, te same reakcje, tylko w innym opakowaniu. W swojej pracy korzystam z hipnoterapii R T T, ustawień systemowych, uwalniania emocji, bo to metody, które pozwalają dotrzeć do przyczyny i je realnie przetransformować. Bez iluzji, bez przykrywania bólu pozytywnym myśleniem. Jeśli tu jesteś, to znaczy, że coś już w tobie się budzi, że masz dość życia pod dyktando nieświadomych programów i chcesz wrócić do siebie naprawdę i odzyskać wpływ. To może być początek prawdziwej zmiany.